Skąd wiedzieć, że ta osoba jest od Boga? Skąd ty możesz wiedzieć, że to właśnie Bóg podesłał ci tego partnera albo tą partnerkę? Chcesz wiedzieć. Wiem, że chcesz wiedzieć i wiem, dlaczego chcesz wiedzieć. Gdy ty będziesz wiedział z pewnością, że to właśnie Bóg połączył ciebie z tą osobą, to wtedy, wtedy dasz z siebie wszystko w tej relacji. Pójdziesz na całość. Sprawisz, że ta relacja zadziała. Jezus powiedział tak odnośnie relacji. Mężczyzna opuści matkę i ojca i połączy się ze swoją żoną. I dwoje staną się jednym. Tak więc to, co Bóg połączył, niech człowiek nie rozdziela. Gdy słyszysz te słowa, to rezonują z twoim sercem. Wiesz, że są prawdą. I zachowasz się w zgodzie z tą prawdą. Czyli gdy dowiesz się, że to właśnie Bóg połączył ciebie z tą osobą, to nie pozwolisz, żeby cokolwiek was rozdzieliło. Zawalczysz do końca. Teraz wielkie pytanie. Jak praktycznie możesz ty rozpoznać, czy ten człowiek, którego masz przed sobą, z którym może jesteś w związku, albo którego może poznałeś, czy to jest człowiek od Boga? Czy to właśnie Bóg ciebie połączył z tą osobą? Do końca tego filmu będziesz miał odpowiedź. Najpierw bardzo ważne jest to, żebyśmy rozpoznali, jakie relacje nie są od Boga. Weźmy rzeczy po kolei. My ludzie żyjemy w takim dość brudnym społeczeństwie. Jesteśmy ułomni, popełniamy mnóstwo błędów, zachowujemy się wiele razy głupkowato. Czasami wiemy, że popełniamy błąd i i tak popełniamy ten błąd. W wielu sprawach się mylimy, wciągamy się wiele razy w różne iluzje. Więc wchodzimy w relacje, szalejemy, zakochujemy się, mówimy, że to jest to, mówimy, że to jest od Boga, że to jest większe i wielkie. I później po paru latach, gdy wyskakują różne problemy, różne trudności, to zmieniamy zdanie i mówimy, jednak to nie jest od Boga, to jest zbyt trudne. Bóg by nie zrobił, że jest aż tak trudno. Racjonalizujemy sobie różne rzeczy, dopisujemy sobie to, co nam pasuje i uciekamy od relacji. Później wskakujemy w kolejną relację. Później rozstajemy się, później wskakujemy w kolejną relację. To jest takie niedojrzałe zachowanie, bo wchodzimy w różne relacje, żyjemy w tej relacji jak w małżeństwie, korzystamy ze wszystkich przywilejów małżeństwa, A jednocześnie nie bierzemy tej odpowiedzialności małżeństwa, nie dajemy tego słowa, nie zobowiązujemy się, co jest dość niedojrzałym zachowaniem. To jest takie dziecięce zachowanie. Chcę mieć ciastko i zjeść ciastko. Nie chcę wziąć tej odpowiedzialności. Więc zachowujemy się w taki sposób, jest okej, jesteśmy grzesznikami, popełniamy błędy, uczymy się. Teraz, gdy my wchodzimy w relację, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent razy to nie jest tak, że Bóg połączył ciebie z tą osobą. dziewięćdziesiąt dziewięć procent razy to jest tak. Ty masz różne pragnienia, ty masz różne potrzeby i szukasz zapewnienia tych potrzeb, otrzymania tego, czego pragniesz u innych ludzi. Więc ty, ja, każdy z nas mamy różne braki. Może potrzebujesz, żeby ktoś cię zaakceptował takim, jakim jesteś. Bardzo tego pragniesz, bo nie dostałeś tego w swoim życiu. Masz jakieś rany z dzieciństwa, byłeś potraktowany jakoś niefajnie i bardzo pragniesz przez całe życie, żeby ktoś cię, kurczę, zaakceptował takim, jakim jesteś. Może całe życie czujesz się ciągle niezrozumiany. Nikt nie skupił się na tobie, nikt nie dał ci takiej większej uwagi i nie spróbował naprawdę cię zrozumieć i nie udało mu się zrozumieć ciebie. Więc czujesz się taki niezrozumiany i taki niewidziany, może przez większość życia. I pragniesz tego bardzo, chcesz, żeby ktoś cię, kurczę, zrozumiał. Może nie doświadczyłeś takiej troski, takiego ciepła, takiego dotyku. I całe życie pragniesz tego. Zabrakło ci tego. Może zabra- zabrakło ci w dzieciństwie. I potrzebujesz tego bardzo. Może potrzebujesz bezpieczeństwa. Może, może całe życie chciałbyś, żeby ktoś stanął za tobą i powiedział, zawalczę o ciebie i, i ochronię cię. Może tego potrzebujesz. Może zabrakło ci tego. Więc ty i ja, my wszyscy mamy różne braki i potrzeby. I gdy szukamy różnych osób, szukamy relacji, ciągnie nas do relacji, to szukamy, w jaki sposób możemy zapewnić sobie te potrzeby. Więc gdy ty patrzysz się na różnych ludzi, to twoja podświadomość wyczuwa, że ten człowiek może dać ci uwagę, albo ten człowiek może dać ci troskę, ale, albo ten człowiek może dać ci taki dotyk i ciepło, albo ten człowiek może cię zabezpieczyć albo ochronić. Więc wyczuwasz to i ciągnie cię do pewnych ludzi. Poznajesz pewnych ludzi, oni też widzą w tobie coś, co potrzebują. Łączycie się i na przykład po raz pierwszy raz w życiu czujesz się zrozumiany przez kogoś. Wow. Wywala ci korki. Oj, to jest fajne, oj, to jest euforia taka, że To jest taka intensywna reakcja biologiczno-energetyczna, że możesz przypisać do tego magię i zacząć mówić, że to jest jakaś magia nie z tego świata. Gdy człowiek, zrozum to, gdy człowiek jest w mocnym pragnieniu i braku i z poziomu pragnienia otrzyma to, czego pragnął, to jest bardzo, bardzo intensywne. I biologicznie, i energetycznie. To jest jak taki narkoman, który pragnie, pragnie tej swojej dawki, tego swojego narkotyku i pragnie przez długi czas i udaje mu się otrzymać ten narkotyk i skonsumować ten narkotyk. Narkotyk i ma taką euforię. Ma takie odurzenie. To jest to. Więc jak poznajesz człowieka, który daje ci w jakimś stopniu to, czego pragnąłeś przez całe życie, czy to jest uwaga, czy to jest akceptacja, czy to jest rozumienie, czy to jest dotyk i ciepło, czy to jest atencja, czy to jest skupienie się na tobie, czy to jest ochrona ciebie i zabezpieczenie ciebie i zawalczenie o ciebie, cokolwiek to jest, jak otrzymujesz to, to szalejesz. Więc wskakujesz w tą relację i mówisz, że to jest to, to jest wielkie i tak dalej. Więc wchodzisz w tą relację. Po jakimś czasie pojawiają się problemy. Ta osoba daje ci pewne rzeczy, ale nie może ci dać cały czas to, czego potrzebujesz. I ty potrzebujesz cały czas tą swoją dawkę i w różnych momentach ta osoba nie daje ci tego, co ci dała na początku i teraz chcesz tego bardziej i stajesz się jak taki narkoman, który mówi, kurczę, ale gdzie jest moja dawka? I pojawiają się irytacje i spięcia i wychodzą twoje traumy i wychodzi to, że ty potrzebujesz bardzo dużo tej atencji albo tej uwagi, albo tego zrozumienia. Bardzo dużo, ty chcesz więcej, więcej i tak odkrywasz te rany, odkrywasz te traumy i pojawiają się problemy, ta osoba też ma traumy i kłócicie się i pojawiają się problemy. Okej, to jest normalne w relacjach, pojawiają się konflikty i problemy. W pewnym momencie nie wytrzymujesz. Rozstajesz się z tą osobą, bo robi się zbyt trudno, okazuje się, że nie ma dopasowania, okazuje się, że nie możecie się dogadać i się rozstajesz. I zatrzymujesz się na chwilę i myślisz sobie, wchodzę w tę relację, jest fajnie na początku, jest wielkie wow. I po jakimś czasie każda relacja ląduje w tym samym miejscu. Jakieś traumy wychodzą, jakieś problemy, trudno się dogadać, te konflikty są zbyt duże, zbyt dużo negatywnych emocji, nie mogę wytrzymać i dla zdrowia psychicznego muszę odejść od tej relacji, muszę rozstać się z tą osobą. Więc te relacje po prostu nie działają. I się zastanawiasz, czy to gdzieś prowadzi? Czy powinienem wchodzić w te relacje? Poznawać ludzi i odkrywać? I owszem, odkrywam różne rzeczy w każdej relacji, ale czy to gdzieś prowadzi? Czy dotrę do jakiegoś punktu, gdzie poznam tą osobę, z którą będę do końca życia?
Czy po prostu będę ciągle odkrywał, że relacje są niemożliwe, że ostatecznie to nie działa? Czy opłaca mi się, może zadajesz to pytanie, wchodzić w te relacje? Tak. Zdecydowanie tak. Opłaca ci się wchodzić w te relacje. Jedna rzecz, którą się nauczyłem w mojej relacji z Bogiem, to jest to. Angażuj się w życie, mój chłopcze. Mówi mi Bóg, angażuj się, ryzykuj, wchodź w życie, angażuj się w życie i poznasz mnie. To mi przekazał Bóg. Zrozumiałem na swojej drodze, w łączeniu się z Bogiem, że Bóg nie lubi, gdy siedzimy zamrożeni, boimy się, nie wychodzimy na świat, nie angażujemy się, nie próbujemy, nie działamy. Gdy siedzimy zamrożeni, to siedzimy w takiej energii śmierci. Nie ma tam życia, nic z tego nie wynika, nic się nie dzieje, tam nie poznajesz Boga, w zatrzymaniu nie poznajesz Boga. Bóg wiele razy przekazał mi w pewnym sensie, że nawet jak popełniasz błędy, jak robisz głupoty, jak nie wiesz dokładnie, co robisz, jak masz swoje uzależnienia, ułomności, problemy. Tak, wszyscy jesteśmy grzesznikami. Najważniejsze jest to, mówił mi Bóg, chłopcze, wskakuj i ryzykuj. Gdy wejdziesz w życie, gdy zaangażujesz się, to zbliżysz się do mnie. Takie coś mi przekazał Bóg. Poznasz mnie. Jak wejdziesz w życie i zaangażujesz się i zobowiążesz się i zadziałasz i wejdziesz w różne konflikty, to odkryjesz, jak działa Bóg, jak się porusza Bóg. Bóg wtedy ci pokaże różne prawdy. Pokaże ci, to działa tak, to działa tak. Pokaże ci, jak działa mózg, pokaże ci, jak działa psychika. Wszystkim tym porusza Bóg. Poznajesz Boga poprzez angażowanie się w życie. Poznajesz, jak On działa. Widzisz, jak działa psychika człowieka. Poznajesz, jak Bóg działa praktycznie. I Bóg po drodze ci pokaże. Nie to, lepiej to. Popatrz, to przynosi negatywne efekty. Popatrz, jak się czujesz. Ej, masz zatwardziałe serce i cały czas popełniasz ten sam błąd. Czas to zmienić. Pokaże ci to wszystko Bóg. Pokaże ci właściwą drogę. Pokaże ci różne prawdy. Rozpuści ci różne iluzje. Więc wchodź w relacje. Wskakuj w te relacje. Poznasz Boga. Tak, popełnisz błędy, ale Bóg ci pokaże różne prawdy. Więc gdy ty wejdziesz w różne relacje, to co się stanie? Odkryjesz prawdy. Odkryjesz prawdy o sobie i zrozumiesz, że po relacji, która trwała trzy lata, zrozumiesz, że byłeś w iluzji. Zrozumiesz czasami, że oszukiwałeś samego siebie w tej relacji i przy okazji oszukiwałeś tą osobę.
Takie rzeczy ci się ujawnią. Bóg ci pokaże. Człowieku, popatrz, tutaj przez trzy lata, albo cztery lata, albo pięć lat oszukiwałeś samego siebie. I popatrz, oszukiwałeś też tą osobę. Bóg ci pokaże pewne prawdy. Hej, człowieku, popatrz. Byłeś w tej relacji dwa lata. Obiecałeś pewne rzeczy, które nie jesteś w stanie spełnić. Nie stać cię na to. Obiecałeś więcej niż cię stać. Pospieszyłeś się. Chłopcze, cofnij się do tyłu. Popatrz się na to, gdzie jesteś. Spieszysz się. Bóg ci pokaże różne takie rzeczy. Pokaże ci na przykład, że trochę manipulowałeś w tej relacji. Bóg ci pokaże. Byłeś skupiony trochę za bardzo na sobie i na swoich potrzebach i nie widziałeś nawet tej osoby. Nie widziałeś, nie widziałeś tej osoby. Nie byłeś w stanie wyjść wystarczająco z siebie, żeby skupić się na tej osobie, kim ta osoba jest. Tylko byłeś skupiony bardzo mocno na tym, co ty potrzebujesz i jak tobie jest. Takie rzeczy się ujawnią. I wtedy masz dwie opcje. Pierwsza opcja to jest opcja, gdzie masz zatwardziałe serce i mówisz: nie, ja nie manipulowałem nikogo. Ja, ja działałem dobrze w relacji. Ja nie oszukiwałem nikogo. Nie, ja nie oszukuję siebie. Ja mam rację, to ta osoba była zła. Ja nie zrobiłem żadnego błędu. Odrzucasz prawdy, które Bóg ci podrzuca. Odrzucasz prawdy, które Bóg ci podaje. Bóg ci ujawnia prawdę na temat rzeczywistości. Bóg ci pokazuje jego działanie, jak działa prawda, jak działa życie. I ty to odrzucasz. Mówisz, nie, wcale tak nie jest. Ja byłem dobry w relacji. Ja żadnego błędu nie popełniłem. Wtedy odrzucasz prawdę, którą ci podrzuca Bóg i utwardzasz się w iluzji. Powodzenia. To jest pierwsza opcja. Druga opcja. Akceptujesz te prawdy, które ujawnia ci Bóg. I mówisz, tak, oszukiwałem siebie. Nie rozumiałem siebie. Nie wiedziałem, kim jestem. Wskoczyłem w relację. Wydawało mi się, że chcę pewne rzeczy, a nawet nie chcę tych rzeczy. Chcę coś innego. I w pewnym sensie oszukałem tą osobę, nie wiedząc nawet o tym. Żałuję. Żałuję. Dzięki Boże, że mi pokazujesz prawdę. Dzięki Boże, że mi pokazujesz, jak jest, że otwierasz mi oczy. Pewne prawdy są trudne do przetrawienia, ale wolę prawdę niż iluzję. Wolę prawdę. Ufam, że prawda ostatecznie będzie lepsza niż iluzja. Zawsze prawda będzie lepsza. Ufam. Więc przyjmujesz prawdy, które ci podaje Bóg. Akceptujesz je, nawet jak bolą czasami. I mówisz, popełniłem błędy, żałuję i chcę się poprawić. Przyjmuję Twoje wychowanie, Ojcze. Pokazałeś mi, jak jest. Chcę się teraz poprawić. Nie wiem jak, czasami nie mam siły, ale chcę.
Akceptuję tą prawdę, którą mi pokazałeś i chcę być lepszy. Chcę zadziałać w zgodzie z tym, co mi pokazałeś. Chcę zmienić swoje sposoby i swoje działania w zgodzie z tym, co odkryłem. Chcę. Zabiorę się za to, nie wiem, czy mi wyjdzie, ale chcę i się postaram. Gdy robisz to, to co się dzieje? Akceptujesz prawdę, przyjmujesz prawdę, otwierasz się na Boga i wzmacniasz relację z Bogiem. Zrobisz to ileś tam razy. Im bardziej się otworzysz na prawdy, które ci pokazuje Bóg, czyli na przykład takie proste rzeczy. Ej, w relacjach robisz to i to powoduje problemy. Zmień to. I ty uparcie, nie zmienię, nie zmienię, nie zmienię, nie, niewygodne to jest, nie chcę tego zmienić. W pewnym momencie, gdy zaakceptujesz to, że lepiej będzie, gdy zmienisz pewne swoje zachowanie albo swoje podejście, to jest jakbyś przyjął Boga. Tak, okej, pokazuje mi Bóg cały czas pewną prawdę, no to zmienię to, zadziałam w zgodzie z tą prawdą. Zmienię pewne rzeczy. Jak to zrobisz ileś tam razy, jak zaangażujesz się w życie, wejdziesz w relację i gdy Bóg ci pokaże pewne trudne prawdy, gdy je przyjmiesz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć razy, to przyjmujesz więcej Boga, wypełniasz się bardziej prawdą, otwierasz się na prawdy, więc Bóg będzie ci pokazywał więcej i więcej prawdy. Mówisz tak naprawdę, więc Bóg ci podaje więcej prawdy. A prawda cię wyzwoli. Więc na tej drodze otwierania się i przyjmowania tych prawd, które ci pokaże Bóg, w pewnym momencie dotrzesz do tej jednej wielkiej prawdy. To jest ta gigaprawda. I to jest ten moment, w którym jesteś w relacji albo skończyłeś relację i zatrzymujesz się na chwilę i łączą się wszystkie kropki, gwiazdy ułożyły się w odpowiedniej pozycji, wszystko jest ułożone idealnie, twoja świadomość jest gotowa, żeby przyjąć tą prawdę i ta prawda cię uderza. Jaka jest ta prawda? Moje dziecko. Nikt cię nie uratuje poza Bogiem. Nikt cię nie uratuje poza Bogiem. U żadnego człowieka nie znajdziesz tego, czego szukasz. Tylko u Boga. Żaden człowiek nie nakarmi tej czarnej dziury, tego braku, którego masz w sobie. Żaden człowiek nie może tego zrobić. Dlatego kręcisz się w kółko w relacjach. Bo nikt nie może ci tego nakarmić. Nikt nie może uleczyć twojego serca tak, jak chcesz, żeby było uleczone. Nikt nie może ci dać tej wody, po której nie chce się pić. Tylko Bóg. I gdy zdasz sobie sprawę z tego, gdy zrozumiesz to, gdy dotrze do ciebie, nie mówię tutaj intelektualnie, bo teraz intelektualnie może to zrozumiesz. Gdy w bezpośrednim doświadczeniu dotrze do każdej twojej komórki, ty pojmiesz to, że u żadnego człowieka nie znajdziesz tego, czego szukasz naprawdę. Nie nakarmisz się. Nie ma, nie będzie.
Gdy dotrze to do ciebie, to będziesz lgnął do Boga. Będziesz chciał być bliżej Boga. Będziesz mówił, czemu mam nie iść do Boga, jak u Niego dostanę dokładnie to, czego chcę najbardziej. Tą najlepszą formę przyjemności, tą największą ulgę, tą największą miłość, tą największą uwagę, tą największą troskę, to największe zabezpieczenie i ochronę, to największe zrozumienie, tą największą akceptację. Czemu mam nie iść do Niego, jak mogę otrzymać wszystko to, co chcę? Będziesz lgnął do Boga na maksa. I jak poznasz ludzi, to będziesz widział, że w różnych momentach ten człowiek nie może cię całkiem zrozumieć, nie może dać ci tej akceptacji, bo jest ułomny, jest grzesznikiem, jest człowiekiem. W pewnych momentach ma swoje słabości i nie może cię zaakceptować w pełni. A ty, jak chciałbyś, żeby cię zaakceptował, to będziesz sfrustrowany. Ale już wiesz, nie będziesz ciągnął akceptacji od tego człowieka. Nie będziesz chciał, żeby ten człowiek cię całkiem zrozumiał, bo nie może. Bo dotarłeś do tego, że nie możesz znaleźć tego, czego szukasz u ludzi. Więc gdzie pójdziesz, gdy będziesz chciał tą ekstra akceptację, to ekstra zrozumienie, tą ekstra miłość, tą ochronę, to bezpieczeństwo? Nie będziesz szedł do człowieka. Będzie ci ciągnęło, bo człowiek jest tu, nie? I myślisz sobie, kurczę, no jakbyś mi zrobił tą rzecz, to będę się czuł lepiej. Ale wiesz, że ten człowiek pociągniesz troszeczkę i otrzymasz, ale nie może ci dać tego, czego chcesz w pełni. Zawsze będzie ci brakowało trochę. Więc będziesz leciał do Boga, gdy będziesz chciał więcej akceptacji, więcej rozumienia. I zrozumiesz, że ta relacja, ta główna, ta najważniejsza, ta największa, ta najpotężniejsza, to, to jest ta relacja z Bogiem. I wzmocnisz wtedy swoją relację z Bogiem. I będziesz stawiał bardziej na Boga. I będziesz bliżej Boga. I będziesz się otwierał jeszcze bardziej na Boga. I będziesz otrzymywał te dary, to bezpieczeństwo, tą troskę. Uleczy twoje rany, uleczy twoje serce na poziomach, na których po prostu nie będziesz, nie będziesz mógł pojmować, jak, jakim cudem udało się to zrobić Bogu. Jak to zrobił? Uleczy cię, nakarmi cię, da ci tą wodę, po której nie chce się pić. Odnajdziesz ten spokój, gdy będziesz wzmacniał tą relację z Nim. A będziesz chciał, bo będziesz wiedział, że u Niego znajdziesz to, czego szukasz. Gdy zaczniesz to robić, gdy zaczniesz stawiać na Boga i relacja z Nim będzie rosła, to gdy będzie odpowiedni moment, gdy będzie odpowiedni moment, jeżeli będzie to coś, co chcesz, jeżeli poprosisz Boga i to będzie wola Boga, to Bóg ci poda partnera, który też ma takie połączenie z Nim jak ty.
Czyli gdy ty będziesz miał bardzo mocną relację z Bogiem, taką bliską, taką, taką, taką intymną, taką mocną, to w pewnym momencie, jeżeli bardzo będziesz chciał człowieka przy sobie, partnera, jeżeli to będzie wola Boga też, to Bóg ci poda pewną osobę, która jest też z nim połączona w taki sam sposób jak ty. I ta osoba będzie połączona z Bogiem, co będzie oznaczało, że ta osoba będzie często inspirowana do działań w zgodzie z Bogiem, co oznacza, że ta osoba będzie częściej działała z inspiracji wobec ciebie, co oznacza, że działanie Boga będzie się odgrywało przez tą osobę, co oznacza, że ta osoba będzie naczyniem, przez które Bóg nadal ciebie kocha. Czyli będziesz miał relację z innym człowiekiem, który wybrał Boga, postawił na Boga, otworzył się na Boga. Bóg przechodzi przez tą osobę, wyraża się przez tą osobę tak, jak chce się wyrazić przez tą osobę i otrzymujesz przez tą osobę nadal Boga. Więc otrzymasz relację z kimś, ale nadal te najlepsze elementy tej relacji to będzie Bóg przez tą osobę. Czyli nadal Bóg jest na pierwszym miejscu. Czyli nadal masz człowieka przed sobą, a nadal to jest Bóg. I ty, jak będziesz połączony z Bogiem, to będziesz działał bardziej z inspiracji. Będziesz wyczuwał i rozpoznawał wolę Boga bardziej. Będziesz miał lepszą roztropność. Będziesz rozpoznawał, kiedy i jaka jest wola Boga i co powinien zrobić. I tak będziesz czuł różne inspiracje i jak otrzymasz partnera, to zachowasz się wobec tego partnera z takiej inspiracji, tak że poczujesz, że chcesz coś zrobić dobrego na przykład. I wtedy to jest takie działanie Boga przez ciebie. Więc ta osoba otrzymuje Boga przez ciebie. Więc praktycznie co się stało? Poszedłeś tak głęboko, tak mocno w relację z Bogiem, że stała się fizyczna. Że nadal masz relację z Bogiem po prostu przez innego człowieka, który wciela tego Boga. Wciela. W sensie na tyle, na ile może, bo <laughs> jesteśmy ludźmi i nie jesteś cały dzień non-stop sto procent połączony z Bogiem. Masz też ego, też wchodzi ego, wiadomo, nie? Ale ty otrzymasz człowieka, który jest po prostu bardziej połączony z Bogiem, tak jak ty jesteś połączony z Bogiem. Więc uwaga teraz. Jak rozpoznać, że Bóg was połączył? Wyznacznikiem tego, że relacja jest od Boga, to jest to, na ile ty jesteś połączony z Bogiem. Kropka. Chcesz mieć pewność, że ta osoba jest od Boga? Łączysz się maksymalnie z Bogiem, wzmacniasz tą relację z Bogiem maksymalnie i w pewnym momencie człowiek się pojawi. Przypadkowo, randomowo, zbiegi okoliczności, to się wydarzy takie, tak zewnętrznie, tak, tak się ułoży, tak się złożą rzeczy. Pojawi się człowiek i gdy ty masz bardzo mocną relację z Bogiem i zauważysz, że ten człowiek też ma bardzo mocną relację z Bogiem, to jest to. Masz to.
I w tej relacji nadal wyskoczy ego, wyskoczą problemy, wyskoczą traumy. Nadal w pewnych momentach będziesz miał człowieka z krwią i kością przed sobą i zaciągnie cię to ego twoje, żebyś, żebyś otrzymał od tej osoby to ekstra rozumienie, bo chcesz być zrozumiany i wciągniesz się znowu w tą iluzję, że możesz otrzymać to rozumienie, które szukasz u tej osoby. Nie. Znowu cię wywali i ci powie, hej, nie pamiętasz? Ta osoba jest też człowiekiem, ma też ego. Ta osoba w różnych momentach, gdy jest mocno połączona, przejdzie Bóg przez tą osobę i otrzymasz leczenie, otrzymasz to, czego chcesz, otrzymasz tą wodę, które, po której się nie chce pić. Ale ta osoba nie jest cały czas połączona z Bogiem i w momentach, gdzie jest troszeczkę bardziej w ego, to tam nie otrzymasz tego rozumienia i tego leczenia i tego ciepła i tej akceptacji. Nie otrzymasz. Tak samo ty, gdy będziesz bardziej w ego, to nie będziesz mógł zadziałać w taki perfekcyjny sposób. Więc wyznacznikiem, że ta relacja jest od Boga, to nie jest to, jak intensywne emocje czujesz, jakie energetyczne reakcje masz wewnątrz, nie. Wyznacznikiem, że ta relacja jest od Boga, to jest to, że ty jesteś bardzo mocno połączony z Bogiem, stawiasz na Boga, wiesz, że od Niego otrzymasz wszystko to, co szukasz, to czego szukasz. I gdy jesteś z Nim blisko cały czas i rośnie ta relacja i pojawia się człowiek na twojej drodze i łączy się z jakimś człowiekiem, który też tak samo łączy się bardzo mocno z Bogiem i chcecie siebie, to jest to.